Kolekcjonerki. I powiedzcie mi, co wy myślicie o tym. Co myślicie o takiej edycji kolekcjonerskiej? Generalnie to nie dość, że to jest edycja kolekcjonerska, to jeszcze jest limitowana. I mamy tutaj w tym składzie maskę, która jest na ścianę, 24 cm na wysokość i 34 cm na szerokość. To jest cholernie mała rzecz, powiem szczerze. Mamy do tego jeszcze dziennik. Prawdopodobnie to będzie jakaś taka totalna popierdółka, ale ja się zastanawiam nad jedną rzeczą, czy przypadkiem nie będą dołożone jeszcze do tego przy okazji długopisy. Na dobrą sprawę to jest taka głupia okładka. Prawdopodobnie. Nawet może zeszytu nie być w tym. Ale nawet gdyby to ten zeszyt nie jest w ogóle ten żaden z rzeczami z Gothica, żadnego logo nie ma ani nic. I jest soundtrack, który prawdopodobnie będzie na płycie CD albo DVD. Mogliby chociaż dać winyl czy coś. I mamy opaskę. I zgadnijcie, ile to kosztuje. Bo ja myślałem, że wezmę, kurwa, spadnę z krzesła, jak wziąłem ten. Wpytę? Siemano Lewsej. I mo gniot. <laughs> Kurwa, chłopie, masz rację, że to jest gniot. Ale pomyślcie, ile to kosztuje. O, 7,5 tysiąca w ogóle sztuk. Pojebało ich moim zdaniem przy takiej ilości i przy tej cenie. Strzelasz 800. Pomyliłeś się o 63 zł. No prawie, prawie 900 kosztuje. Kurwa, oni nawet nie pokazali gry. A dają to. Ja pierdzielę, co za łeb pomyślał, żeby wydać coś takiego za 900 zł. Ja pragnę wam przypomnieć, że nie tak dawno temu, 2 lata temu bodajże, albo 3, wychodził LX2. Za 700 można było kupić sobie figurkę. Znaczy kupić sobie kolekcjonerkę z figurką, z bryloczkiem, z jakimiś tam jeszcze fantami, chyba artbook był jeszcze do tego. I to było moim zdaniem bardziej pełne. Kurde, Cyberpunk kosztował 750 zł z tego, co mi się wydaje. No i też mi się wydaje, że to była taka dość spoko kolekcjonerka. A to kurwa kosztuje <laughs> No właśnie, to mogliby chociaż zrobić. A oni dali nam coś takiego, no. <laughs> Jezus Maria. Kto to kurde kupi? Chyba jakiś zjeb normalnie. Ja tam liczyłem, że oni wezmą, nie wiem, zrobią taką kolekcjonerkę, która będzie pokroju, nie wiem, chociażby tej z Gothica 3. Tam, gdzie mieliśmy tego Nordmarczyka, nie wiem, czy wy kojarzycie, ale zaraz wam wezmę, podrzucę, jak to wygląda. Ta figurka wygląda tak. I to wygląda 10 razy lepiej. A tu dojebali normalnie 863 zł, no prawie 900. Kurwa, z konia spadli. I takim oto niemiłym akcentem zakończymy sobie dzisiejszego streama.